Żeśmy dojechali nad jakieś jeziorwo. Weź mi tylko powiedz, jak to jezioro się nazywa.
Jeleńskie.
Jezioro Jeleńskie i...
Jeleńskie.
Je...
Jeleńskie.
Jeleńskie. W ogóle proszę się przedstawić, kim ty jesteś. Z kim, z kim mam przyjemność?
Dzień dobry. Jestem Zbyszek. Mam czterdzieści lat, nie piję, nie palę, ale nurkuję.
No, przyjecha, przyjechałem znowu po Polski po to, żeby pomoczyć się.
Ale jak będzie widoczność?
Się dowiemy, bo już je, jedno jeziorwo mieliśmy na uwadze i się okazało, że bida z nędzą. Także oby się tu udało.
To nie był nasz cel, to nie był nasz cel.
To, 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 to nie.
Jezioro Morzycko to nie jest to, co <clears throat> myśmy chcieli.
Także tutaj się ogarniamy do końca sprzętem i lecimy tam.
I się zestresowałem. Stałem.
O nie! Podsumowanie dzisiejszego nura.
Żyjemy.
Żyjemy! To jest najważniejszy punkt tego programu. Żyjemy. Wizura, no... Szału nie ma, dupy nie urywa, ale nie było źle. Mogło być gorzej zawsze, mogło nic nie być widać. Pływaliśmy sobie zarówno z tej strony, jak i z tej strony trzcin. Po tej stronie takie mleko jakby było, a po tej tak jakby się klarowało nagle. To pewnie było na filmie widać.
Mega ciężkie. Zmodyfikowałem je. Nie mogła się rozciągnąć ta sprężyna, ale wziąłem nóż na MacGyvera, MacGyvera i tak, taki tutaj sznureczek jest. Może być widać. I go przeciąłem. I teraz, i teraz się zakłada tak, jak być powinno. Więcej sprzętu niż talentu, nie? <laughs>
Zazwyczaj tak jest niestety.